Hej, cześć. Dzisiaj znowu w lesie. Jest plan na dzisiejszy dzień. Wziąłem dzień urlopu i patrzcie na to, co tu się dzieje. Jest jedna reklamówka. Ciach. Jest druga. Jedna reklamówka będzie na śmieciuchy, różnego rodzaju butelki, bo doszedłem do wniosku, jeśli las dla mnie daje takie skarby, to mu się odwdzięczę. A druga na grzyby. Jak na razie mizerny efekt. Widziałem parę muchomorków, ale jeszcze parę godzin przede mną. Patrzcie, jak drzewa wywalone. Co to się dzieje? Słonko świeci elegancko. Jesień. Piękna jest jesień. Zobaczymy, co, pełni, co napełni pierwsze. Czy reklamówkę z śmieciuchami, czy z grzybkami. Także idziemy, ruszamy w teren. Zobaczymy, co to się wydarzy. Odszedłem troszeczkę i patrzcie, co tu leży. Jaki prawdziwek. Ale gigant. Tak do porównania moją dłoń. Uuu. Już go chyba robaczki jedzą. Taki wielki kapciuch. Raczej go do reklamówki nie wezmę. Może gdzieś jeszcze. Zaraz zobaczymy. Na żywo spróbujemy coś znaleźć. Są grzyby. Niektórym jadalne, niektórym niejadalne. Nie wiem. Muchomorki. Ale prawdziwków nie ma. Chodzimy, szukamy. A tak za pamięci ogólnie to chciałbym podziękować dla ludzi, co subskrybują mój kanał. Fajnie, cieszę się, bo rośnie subskrypcji z dnia na dzień. Może nie za dużo, ale powoli, powoli, jak to mówią, nie od razu Rzym zbudowano.
Dzisiaj mówię, to specjalnie nawet urlop wziąłem w pracy, żeby odwdzięczyć się naturze za te dary, za te tyczunie, co znajduję. Będziemy chodzić, zbierać śmieciuchy. Powiem wam, że tak w środku lasu to nie za bardzo tutaj jest, ale po obrzeżach to pełno tego jest. Zobaczymy na koniec dnia, co to wyjdzie. No i co, prawdziwków nie ma więcej. Jeden ten z kapcia... Nie jest! Patrzcie na to! Tada! Ole wielki, kurczę. I może być zdrowy. Ale gigant. Patrzcie, łopatka leży. Ale ciekawe od czego. Patrzcie, jakby od jelenia, nie? Taka całkiem spora. Można byłoby się pokręcić, zobaczyć. Może gdzie i jeleń leży. Albo to, co z niego zostało. No zobaczymy. Zobaczymy, tego grzyba podniesiemy. Co to się... Czy się nadaje, czy się nie nadaje. O. Cyk. Jest i nożyk. Ach, wychudź. Woda. Nożyk dostałem od żony w prezencie. Taka kosa elegancka. Cyk. Tniemy i patrzymy, czy zdrowy, czy nie. Moment, paluchy za grube. Będzie zdrowy. A jak? Taka kosa. Polecam, elegancko się tnie, ostra jest. A jak zdrowy. Taka czapa wielka. Bierzemy go do siaty. No dobra, jak coś tam jeszcze będzie, to się odezwę. Patrzcie na to. Kręcę się tutaj cały czas w tym samym miejscu. Jakie wielkie prawdziwki.
O, już dla tych prawdziwków to tylko w lesie zostać. Ale duże są, co? Kurczę, cztery takie prawdziwki. Cały koszyk mógłby być pełny. Koszyka nie brałem ogólnie, to na grzyby to lubię z koszykiem chodzić, bo one się nie gniotą wtedy. Ale tak nie, nie to, że specjalnie na grzyby przyszedłem. O, patrzcie, co tu jeszcze. Jaki koźlak rośnie. Koźlaka to weźmiemy. Jak jest zdrowy oczywiście. Fajny. Zaraz go tutaj rachciach wytniemy. To noża znajdę. Razem komisyjne obcinanie korzonka. A jak? Zdrowy. Cyk. Super. Fajna miejscówka jakaś. Dobra, coś tam będzie, to na pewno będziemy nagrywać. Patrzcie, osy w brzozie zrobiły sobie gniazdo. Szedłem tam do tych kosteczek. Coś bzyczeć mi zaczęło. Patrzę, a tu taka niespodzianka. Może być bolesna. Dobra, idę zobaczę te kosteczki. Tu jakieś piszczele leżą, tam wcześniej miednicę widziałem, ale od kozła. Albo od sarny. Nie ma śmieciuchów w lesie. Powiem wam. Znalazłem tylko te grzybki. A więcej nic takiego nie znalazłem. Trzeba obrzeżami będę wracał. Na pewno coś się znajdzie. Ludzie jadą samochodami bach, bach, bach przez okno. Najlepiej wywalić. Idziemy, zobaczymy, co to za kości. Nie takie małe, to jakby od jelenia. A tutaj? Tutaj coś?
Nic, pochodzę, pokręcę się tutaj. Zobaczę, co to ciekawego w trawie piszczy, że tak powiem. Ale słońce fajnie świeci. Pięknie jest. I kolejne grzyby. Patrzcie, ile muchomorów. To ładne jakie. Jest tych muchomorów. Tutaj koźlak rośnie. Zobaczymy, co to z niego. Taki nawet, nawet. O, się rozsypał. Ale będzie cały. Nie ma więcej grzybów. Prawdziwków. Podgrzybków. W sumie tutaj las to nie taki na podgrzybki, patrzcie. I tam muchomorki rosną. Tam, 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 tam. To fajne, takie malutkie. No i tak jest dobrze. Tak, zdrowy. Do suszenia będzie. Później na jakąś zupkę. Czy na pierogi. Żona pierogi pyszne robi. Dobra, idę dalej. Zobaczymy, co to tam będzie. Patrzcie, jakie piękne kapelusze rosną. Super. Wielkie, ogromniaste grzyby blaszkowe. Tutaj się rozpadł. Nie, to ktoś, ktoś albo coś go kopnęło. Zobaczmy, a tutaj jakieś grzybki rosną. Tutaj u mnie w reklamówce trzy grzyby. Nie wiem, co to za grzyb. Nie biorę, jak nie znam. Co to dookoła. I tutaj takie małe grzybki. Grzybki, grzybki, gdzie jesteście? Nie ma grzybków, nie ma, nie ma nic na razie. Śmieciuchów też nie ma. Nawet żadnej butelki jak na złość nie znalazłem. Znaczy, z jednej strony to dobrze. Nie muszę dźwigać, las czysty.
No. Słońce, to jest to. Pięknie świeci. Liści nasypało. Super, super sprawa. Jakaś dobra imprezka była chyba. Jedna flaszeczka, druga flaszeczka i browarek. Jest przy czym posiedzieć. No, z grzybków jak na razie cisza, ale śmieci trochę zabiorę. Już będzie ładniej, czyściej. A po drodze znalazłem jedną butelkę plastikową, to zawinąłem. Także tak to się prezentuje wszystko. Panowie i panie. Może nie wieniec jelenia, ale bóbr po środku lasu? Co on by tu robił? Taki boberek. Chodzę, już mnie ręce bolą od tych butelek, tych grzybów. No ale chodzę. Jak na razie bez efektów żadnych. O, purchaweczki jakieś rosną. Oglądałem ostatnio jakiś filmik na YouTube. To gość mówił, że wszystkie purchawki jadalne są. Nie wiem, czy to prawda, czy nie. To kilka razy, nie tylko raz. Gąszcz taki. Powiem wam tak. Jestem zmęczony. Nogi mnie bolą, ale chyba jeszcze bardziej ręce. Spacerek dobiega końca. Uzbierałem trochę butelek. Jakaś puszka się trafiła, plastikowe, szklane. Z grzybów to to, co widzieliście. Jeden prawdziwek i reszta koźlaki. Słabizna z grzybami u nas.
No może tylko w tym lesie, nie wiem. Ogólnie jak dla mnie to słabizna. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Te butelki nieść, to powiem wam jak za karę. Jestem cztery butelki. Wydaje się, jakbym, nie wiem, z dziesięć kilo niósł. No i plastikowe, tam puszka jakaś czy coś. Ale nie wiem w sumie, dużo, niedużo. Zawsze to te parę butelek mniej śmieci w lesie. W środku nie ma ich tak dużo. Po obrzeżach więcej na pewno. Ale i po obrzeżach się pozbiera. Także nie wiem, jak podobał się wam filmik, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie, napiszcie komentarz. Fajnie poczytać miłe komentarze, a niemiłe też. W sumie ja tam ich dużo nie mam, ale coś tam jest. Także trzymajcie się, pozdrawiam was, hej.